Cześć kochani, witajcie na cotygodniówce wyzwaniowej. I po prostu bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Tylko się trochę tutaj miejscówkowo zorganizuję. No i lecimy. Mam tutaj trochę dzisiaj gotówkowej drobnicy. Standardowo nie jestem pewna, czy wystarczy mi na wszystkie wyzwania, no ale nic nie szkodzi. Tyle, ile uda się wrzucić, tyle wrzucimy. Zaczynamy od mojego wyzwania kieszonkowego. I mamy całą ósemeczkę. O, znowu tak jak w ubiegłym tygodniu. Skoro 8, no to 8, nie będę się kłócić. Tym bardziej, że jakoś teraz nie mam specjalnych zachcianek, tak to <laughs> nazwijmy. Żadnych takich większych potrzeb, jeśli chodzi o moje wydatki. Więc tak, ok, kończymy w kolorowym roku kwiecień. Ostatnie dwie literki. I rzucamy 3 i 5, czyli w sumie 18. Dobra. Kwiecień mamy już skompletowany. Kartka z kalendarza. Ostatnia niedziela miesiąca, czyli 27.
Jakoś tak się, słuchajcie, nie mogę dzisiaj rozgadać, <laughs> nie wiem. Mam jakiś taki słabszy dzień, tak jeśli chodzi o funkcjonowanie. Po prostu, nie wiem, jakieś takie przesilenie, nie wiem jak to nazwać. Niby wszystko jest ok, ale po prostu jestem mega zmęczona. Ale czasem i tak bywa. Dobra, który to jest dzisiaj? Matko Bosko. Dobra, załóżmy, że lecimy do przyszłości. Niech będzie ten 27. Teraz tylko, <laughs> żebym pamiętała. Oczywiście nagrywam wcześniej, ale. Nieważne. Plus 27, czyli mamy 258. Super. No i tutaj również kwiecień już mamy zaliczony. Kolejne wyzwanie długoterminowe to 36 tygodni i tym razem, jaki by tu kolorek? Może niech będzie ten ciemny. Tutaj nie podoba mi się, że dałam taki ciemny kolor, ale żeby jakoś to tam w miarę spójnie było, to zastosuję go też po drugiej stronie. Tym razem lecimy z ósemeczką i niech sobie schnie. 8 do koperty. No, muszę zaraz wyczyścić statusik. 324. Dobra, dam mu jeszcze chwilkę, bo wygląda niepewnie. Niech jeszcze dosycha. No i tutaj kwiecień mnie zje, ale to nic.
Na pewno chcę już dokończyć tutaj ten ostatni słupek. No dobra, lecimy. Nie ma co gdybać, nie ma co narzekać. Sama se takie zrobiłam, więc teraz <laughs> lecimy. Tutaj mamy 20. Rzucamy kostką. 5, 2 i 1, czyli plus 8. I tym razem, słuchajcie, wrzucę sobie tylko dwójeczkę do 30, a może skończę słupek. 2 i 2, dobra. Będzie tak. Plus 4 i 32. Te, jako że są skończone, pójdą na tył, a tutaj jeszcze będę sobie to kwieciste kontynuować. 32. Kolejne wiosenne klimaty. Ok, tutaj zostało nam ostatnie pole w wiosennym wyzwaniu od Justynki, z budżetu Justyny. To rzucamy. Czekajcie, bo coś mi się tu wieża jakoś dziwnie przestawiła i dziwnie ta kostka tak lata. No, teraz jest ok. <laughs> Dobra, tutaj nam wypadła dyszka. Dyszunia. No i rzucamy jeszcze szóstką. 1, 4. Wiecie co? Na tym poprzestanę. Niech będzie 15, bo to możemy sobie przecież jeszcze kontynuować w maju. W końcu cały maj to jeszcze wiosna. Także tak zrobimy. I to już nam odpadnie, więc na spokojnie sobie tutaj dozbieram. Czyli 15 nam wlatuje. Piątkę wydaję. I dwie dyszki do koperty.
Wiecie co, właśnie przed chwilą, zanim usiadłam do nagrywania, był pan kurier. Przyjechał wielki karton żarełka dla królików. Jakoś tak się złożyło, że nagle po prostu skończyło się wszystko. I no musiałam zrobić spore zamówienie i po prostu kwota, podsumowanie trochę mnie przytkało. I teraz się zastanawiam, co my z mężem będziemy do końca miesiąca jeść i stwierdzam, że chyba razem z króliczkami siano, bo <laughs> już po prostu, no naprawdę, wręcz się wypłukaliśmy. No bo w tym miesiącu też no był zabieg Rysiulka, niestety troszkę nie doszacowałam go, nie byłam na bieżąco, że tak powiem, z kwotami takich zabiegów i skoczyły no naprawdę sporo. Mam tutaj na myśli kastrację samca królika, bo u samic to na pewno z pewnością koszty są jeszcze większe, no ale trudno. Po prostu trzeba było to zrobić, więc teraz będziemy jeść siano. <laughs> Nie no, śmieję się, aż tak tragicznie to nie jest, ale no jak dobrze, że są te koperty. Naprawdę w takich sytuacjach tak niesamowicie jestem sobie wdzięczna i tak to doceniam, że po prostu mam skąd tą kasę wziąć. Serio, to jest po prostu... Zresztą sami wiecie, jak to działa. Ale musiałam się tak wtrącić z moimi przemyśleniami. Dobra, tutaj rzucamy do królisia. 9. I rzućmy jeszcze raz. I 12. No, znowu tak samo. Czyli mamy tutaj 21. Tak dobrze liczę? 21. 25, 27, 28. No, zostawmy tak. Wyrzucam 3 dyszki, bo akurat dwójeczka sobie siedzi w kopercie.
Dobra. No i zaczynamy balonikowe od Izabeli. I tutaj wiecie co, chyba będę sobie po prostu wszędzie rzucała szóstką. Mogłam się wcześniej zastanowić, a nie teraz. Ale chyba tak. To będzie po prostu troszeczkę mniej kwotowe. To rzucimy po razie do każdego. 5, 6 i 5. No ładnie, ładnie. 16. Ok. Biblioteczka. Tutaj mamy 220. To słuchajcie, wrzucimy dyszkę. Niechaj będzie. Czyli dwa elementy. A tymczasem odłożę to wyzwanie, bo już wyschło. I status. I w sumie 230. No, zapełnia się już ta przedostatnia półeczka. Zobaczymy, ile się uzbiera ostatecznie, bo nie podliczałam, ile jest tych elementów. No i uwaga, uwaga, kończę z Drapsona.
Kończę z Drapsona od Martynki z magicznego budżetu i zaraz zacznę kolejną. <laughs> Dobra, drapiemy. No i tu jest 20. I mamy to, słuchajcie, od razu sobie hajsy wyciągam i przełożę do jakiejś celóweczki. Raz, dwa. Chyba z tego co wiem, to ta zdrapka miała zbierać na fundusz samochodowy, zgadza się. I czy mamy 150? 150. Mamy to. To odkładam na bok i za chwilę przełożymy. I tak, muszę sobie sięgnąć do tych moich zdrapek. I mam kolejną zdrapkę od Martynki. Tym razem była dziewczyna rockowa, teraz będzie dziewczyna boho, czyli myślę idealnie na obecny czas. Także super. Dostanie dziewczyna w przyszłym tygodniu <laughs> swój pierwszy przydział. Musi jeszcze poczekać, ponieważ tutaj mamy jeszcze zdrapuchę od Izabeli. Moje urocze mini serduszka. Lecimy. 2, 7 i 16. Spoko. Tutaj niestety nie jest zalaminowana i z tego powodu źle się z niej odkurza, więc muszę o tako. 16, tak? 16. O, jeszcze pypcie jakieś. Dobra. I zaraz jeszcze Wam powiem o pewnych zmianach, bo tutaj coś do tyłu doszło, coś, co już znacie, a co miało inne miejsce. Ale tak, stwierdziłam, że pora na kolejne zmiany, kolejny fresh start na <laughs> nowy miesiąc. I tak tylko przełożę sobie tutaj Zdrapeczkę na kolejny tydzień, żeby już sobie czekała. No i jak widzicie, do tej pory to wyzwanie było ostatnim, a doszły tutaj dwie gry. Gry, które były w odrębnym segregatorze i miały swoje przydzielone miejsce z innymi grami. Natomiast stwierdziłam, że muszę po prostu zredukować ilość wyzwań, ilość segregatorów, bo mam jeszcze boksy od Moni i już powoli zaczęło mnie to trochę przytłaczać. I tymczasowo, bo pewnie za jakiś czas do tego wrócę, ale tymczasowo rezygnuję z reszty gier i zostawiłam sobie dwie, które będą po prostu sobie zbierać. I tak, chciałabym, żeby w każdym tygodniu, ale obawiam się, że <laughs> z tą jedną dyszunią i drobnymi może być ciężko, ale nic, może spróbuję sobie rzucić raz. Najwyżej będę sobie wisieć. To już standard, tak? <laughs> Zawsze to mówię, a potem jakoś tam się udaje tą kasę zebrać. Więc tak, bo już dygresja do dygresji. Rezygnuję tymczasowo z reszty gier, zostawiam sobie dwie, czyli tą moją jak spłatka, gdzie rzucam różnymi kośćmi. No i zostawiam sobie jeszcze Gram w zielone od Kasi z budżetowni, bo no, na ten moment najbardziej do mnie przemawia. Ja oczywiście zielone rośliniarstwo, tego typu tematy to tak moja bajka, więc zostawiam sobie te dwie gry. Resztę opróżniłam i przełożyłam po prostu do celówek, które no, najbardziej potrzebowały, że tak powiem, doładowania. No to co? Co by tutaj? Może wiecie co, na razie odpuszczę sobie to, bo boję się, tutaj mogą naprawdę spore kwoty wypaść. No ale z drugiej strony, matko, co za dylematy, naprawdę. Dobra, rzućmy. Niech już stracę. Tak sobie założyłam, że chciałabym rzucać co tydzień. Ale to nie wiem, ile kasiury będę potrzebowała, <laughs> żeby się udało. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kości, kości, bądźcie dla mnie łaskawe. Proszę, proszę. Chyba nie będzie aż tak dramatycznie, z tego co widzę.
Ale przekonamy się dopiero, jak sobie to wszystko podliczę. Dobra, co my tu mamy? 5, 3, 15, 5, 12 i 7. Ok, liczymy. 5 plus 3 plus 15 plus 5 plus 12 plus 7. 47. Także leci drobnica do środka, bo tu mamy 10, 20, o, ale tu mam jeszcze jakąś piątkę pod spodem, bo mi się nie zmieściła. Dobra. 10, 20, 30. Oj, zaraz. 40 i 7. No dobra. To wrzucamy. Chyba też tak macie, co? Ciężko nie wrzucić. <laughs> Choćby troszkę, ale tutaj no właśnie ta gra jest taka dość ryzykowna, jeśli o to chodzi. Ale również, znów się powtórzę, taką chciałam, taką mam. No dobra, zagrajmy jeszcze w zielone. Ok, mam nadzieję, że widać coś tam. Kości wyjmuję, rzucam sześciościenną i akurat mamy szósteczkę. Zaczynam od nowa, od startu, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Jakiś skrzydłokwiat. Ups. Jakie tu są kwoty? Okej, przyjazne w miarę. To wrzucę sobie dyszkę, bo akurat jest taka. Dobra, zrobiło się pękato. Moment. O, dobra. No, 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 no. Serio? Czy to jakiś znak, że miałam nie grać? <laughs> 27 plus 10. I mamy 70.
Ok. No dobrze, kochani, kasa rozłożona. Udało się z małymi kombinacjami, ale jednak, co cieszy. Zaraz mi się koperta otworzy i będzie śmiesznie. Znaczy, taki śmiech przez łzy trochę. Dobra, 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 dobra. Wszystko jest. Tutaj zamykamy i widzimy się za tydzień, jeśli chodzi o celówki, bo mam nadzieję, że uda mi się przyjść wcześniej z czymś innym. A tymczasem żegnam się z Wami, moi drodzy. Ściskam Was mocno i do zobaczenia wkrótce. Pa!